Dzień dobry, nazywam się Mariola Araś Karczewska, jestem psychologiem i psychoterapeutą w trakcie certyfikacji w nurcie systemowym. Psychologię ukończyłam w roku 2011 i od tego czasu nieprzerwanie pracuję w zawodzie. Dodatkowo od 2015 roku rozpoczęłam <clears throat> pracę jako psychoterapeuta. Ukończyłam szkolenie całościowe w Wielkopolskim Towarzystwie Terapii Systemowej w Poznaniu. Obecnie kończę proces certyfikacji zgodnie z wymaganiami nowej ustawy Ministerstwa Zdrowia w Polsce. Swoją pracę regularnie poddaję superwizji, zarówno indywidualnej, jak i grupowej, u psychoterapeutów certyfikowanych z Polskiego Towarzystwa Psychologicznego. Zdecydowałam się zostać terapeutą, ponieważ od zawsze fascynował mnie drugi człowiek i praca z człowiekiem. Psychika ludzka jest tak złożoną rzeczą, tak fascynującą, że właściwie można by przez całe życie zgłębiać jej tajniki, a i tak nigdy te poszukiwania mogłyby nie być zakończone. To, że mogę brać udział w tej przygodzie, jaką jest terapia, razem z klientem, towarzysząc mu w rozumieniu siebie, jest dla mnie wielkim przywilejem i sprawia mi dużo satysfakcji. Wartości i zasady, którymi staram się kierować w swojej pracy terapeutycznej, to przede wszystkim postawa neutralności, akceptacji i szacunku wobec każdego klienta, niezależnie od tego, kim jest, skąd pochodzi i z czym się zmaga. Światopogląd terapeuty nie powinien mieć absolutnie żadnego wpływu na to, w jaki sposób pracuje z klientem i tego też staram się przede wszystkim przestrzegać. Również postawa pełna tolerancji i zrozumienia dla tego, z czym klient się boryka, jest dla mnie ważna. Myślę, że tylko dzięki temu, że terapeuta przestrzega tych zasad, możliwe jest zbudowanie na tyle bezpiecznej atmosfery podczas sesji, że klient może rzeczywiście pracować nad sobą i nad zmianą.
Podstawowym narzędziem pracy w psychoterapii systemowej jest rozmowa terapeutyczna. Jest ona czymś innym niż zwykła rozmowa, rozmowa towarzyska, ponieważ rozmowa terapeutyczna ma na celu identyfikację problemu, jego źródeł oraz sposobów jego rozwiązania. Sesja terapii za każdym razem może wyglądać nieco inaczej. Niemniej jednak terapeuta zawsze jest aktywny, niedyrektywny, raczej jest podążający za klientem, natomiast dający mu również dodatkowe ramy, poszerzone perspektywy, w których to klient może z jego pomocą odnaleźć swoje rozwiązanie, które będzie dla niego najlepsze. Tym, co szczególnie podoba mi się w terapii systemowej, jest sposób, w jaki ujmuje ona objaw klienta, czyli to, z czym się zmaga, z czym przychodzi na terapię. Objaw w terapii systemowej widzimy jako spełniający pewną funkcję, istniejący po coś. W terapii wspólnie z terapeutą szukamy tego, jaką funkcję pełni objaw, a następnie, gdy już ją odnajdziemy, staramy się zaspokoić potrzebę, którą pierwotnie zaspokajał objaw, w sposób dobry, nowy, konstruktywny, który będzie dla klienta użyteczny i zmieni jego życie na lepsze.